Pięć lat temu w liceum Rejtana z okazji stulecia naszej szkoły zorganizowałem konferencję pod tytułem Oświata w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku. I idea tej konferencji była taka, poza tym, żeby uczcić w ten sposób dodatkowo stulecie szkoły, żeby zebrać na niej osoby, które mogą się pochwalić dwiema właściwościami. Po pierwsze, są związane jakoś z Rejtanem, to znaczy albo uczyły się, albo uczyły jako nauczyciele, i po drugie wniosły znaczący wkład do rozwoju polskiej edukacji. I wśród gości to była niewielka, maleńkie seminarium właściwie, było nas dwadzieścia parę osób. Wśród gości, uczestników tej konferencji była Irena Dzierzgowska, Andrzej Janowski, Tadeusz Morawski, Włodzimierz Paszyński, Anna Radziwiłł, Mirosław Sielatycki, czyli wszystko osoby, które albo były, albo są w przypadku pana Sielatyckiego wiceministrami edukacji. Tadeusz Morawski tylko był dyrektorem Departamentu Kształcenia Ogólnego w latach osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, natomiast wszystkie pozostałe, Dzierzgowska, Janowski, Paszyński, Radziwiłł, Sielatycki, to albo byli, albo są wiceministrowie edukacji. Jak wiadomo, osoby, które miały duży wpływ na, na rozwój edukacji w Polsce. I ja zaproponowałem uczestnikom odpowiedź na pytanie, co się udało zrobić po osiemdziesiątym dziewiątym roku, a co się nie udało po prostu. I co jest do zrobienia. Nie będę Państwu opowiadał w szczegółach o tym, o czym tam była mowa. Powiem tylko o konkluzjach, o wnioskach, co zebrani mówili o tym, co należy zrobić. W dwa tysiące piątym roku to było pięć postulatów, pod którymi podpisaliby się wszyscy uczestnicy, mimo dużych różnic między nimi, prawda, bo te osoby no, z różnych środowisk i z różną przeszłością. Po pierwsze, postulowali sformułowanie całościowej wizji szkoły. Czemu ma ona służyć? Bo nadal nie wiemy. To jest mój argument, którym się wspieram z tej racji, że sam nie jestem ekspertem, ale jeśli ci ludzie po tylu latach, szesnastu wtedy, tak, od osiemdziesiątego dziewiątego roku, mówią, że potrzebna jest całościowa wizja szkoły, czemu ma ona służyć, to ja im wierzę. Po drugie, potrzebne jest przywrócenie szkole jej funkcji wychowawczej. Powinna uczyć bycia obywatelem. Po trzecie, konieczne jest uzyskanie spójności programów nauczania. Po czwarte, odchodzenie od encyklopedyczności nauczania. I po piąte, przyznanie autonomii szkołom i dyrektorom.
Z tych postulatów, jak sądzę, trzeci i czwarty ewentualnie możemy uznać za i piąty do pewnego stopnia. Uzyskanie spójności programów nauczania, zmierzamy w tym kierunku, niewątpliwie. Spójności w sensie pomiędzy programem fizyki a biologii a chemii i spójności w sensie pomiędzy programem gimnazjum a liceum. Tutaj są widoczne starania w tym kierunku. Po drugie, odchodzenie od encyklopedyczności nauczania. Prawie wcale nie widzę tego odchodzenia, ale jest jakaś, o tym się mówi, jest pewna ku temu skłonność. Po trzecie, znaczy to jest piąty punkt na tej liście, przyznanie autonomii szkołom i dyrektorom. Jest lepiej niż było, niewątpliwie, ale to jest nic, co zrobiono w tej sprawie dotychczas. Natomiast pierwsze dwa, sformułowanie całościowej wizji szkoły, czemu ma ona służyć, i po drugie przywrócenie szkole jej funkcji wychowawczej, wcale, ani trochę nie dotknęliśmy tego w ciągu ostatnich sześciu lat. W moim przekonaniu. Nie muszą się Państwo oczywiście z tym zgodzić, ale to jest mój osobisty pogląd. Ale teraz mógłby ktoś powiedzieć, no dobrze, ale po co? No po co o tym w ogóle ględzić? No przecież można zupełnie spokojnie robić postępy, nie zastanawiając się nad tym, czy ten cel tak sformułujemy. Wszyscy intuicyjnie przecież wiemy, o co chodzi, no żeby nasza młodzież była mądrzejsza. Mamy na przykład kryteria przyjęte w badaniach PISA i, i już. I chcemy, żeby w tych badaniach młodzież była coraz lepsza, prawda? Ja się z tym mogę zgodzić. W znacznej mierze się zgadzam, aczkolwiek chciałbym też, żeby państwo jakoś wyraźniej się za czymś opowiedziało. Żeby powiedziało coś więcej niż to, co mówi się w Konstytucji, w ustawie o systemie oświaty i w karcie nauczyciela na temat tego, kto to ma być ten absolwent szkoły. I najprościej mówiąc, głosowałbym za tym, żeby to był po prostu obywatel. Był u nas niedawno, bo otrzymał nagrodę absolwentów, nagrodę imienia słynnej nauczycielki Rejtana, ongiś pani profesor Stefanii Światłowskiej. Był naszym gościem absolwent również naszej szkoły, profesor Jerzy Axer, znany jako wybitny filolog klasyczny i twórca międzywydziałowych indywidualnych studiów humanistycznych na uniwersytecie, także wielu innych przedsięwzięć, jak Collegium Artes Liberales na przykład. I profesor Jerzy Axer wygłosił przy tej okazji dwa wykłady, bardzo dobre, bardzo interesujące. Jeden na sali gimnastycznej dla, do większej grupy młodzieży i powiedział coś takiego, sam sobie zadał w tym tytuł obu tych wystąpień właściwie był taki sam. Lekcja łaciny, czyli o wolności. Ale wspominał szkołę, wspominał dawnego Rejtana i swoje wychowanie, jakie otrzymał także w szkole. Zastanawiał się na tym tle, nad tym, co to jest dobra szkoła.
Co to jest dobra szkoła? I powiedział bardzo prosto, dobra szkoła moim zdaniem to jest taka, która kształci wolnego człowieka. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku profesor Maria Ossowska opublikowała taki tekst, który napisała jeszcze w czasie okupacji. On wyszedł jako druk konspiracyjny, ale oficjalnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku został opublikowany. Wzór obywatela w społeczeństwie demokratycznym, a tam wyliczyła trzynaście cech, które musi posiadać obywatel. Powinien mieć aspiracje perfekcjonistyczne, powinna go cechować otwartość umysłu, dyscyplina wewnętrzna, tolerancja, aktywność, odwaga cywilna, uczciwość intelektualna, krytycyzm, odpowiedzialność za słowo, uspołecznienie, rycerskość w walce, a nawet wrażliwość estetyczna i poczucie humoru. Każdą z tych cech opisuje profesor Ossowska w tym tekście, także to nie jest tylko takie od wyliczenie sobie, ona uzasadnia każdy, ka-, każdy z tych punktów, dlaczego jej zdaniem jest to niezbędne, ale najkrócej mówiąc, i taka jest idea, która łączy to, co na ten temat mają do powiedzenia profesor Maria Ossowska, profesor Jerzy Axert, profesor Leszek Kołakowski. Oni by się wszyscy troje zgodzili z tym, że jeżeli szkoła nie będzie uczyć obywateli życia w wolnym, demokratycznym państwie, to ono będzie po prostu zagrożone.